Każdy biznes, niezależnie co robimy albo co mamy w głowach, powinniśmy przetestować. Czyli nie skupiamy się na tym, żeby był idealnie wyprodukowany czy idealnie opisany, tylko powinniśmy jak najszybciej pokazywać to naszym odbiorcom, a przynajmniej testować. Dzisiejsze możliwości i narzędzia marketingowe pozwalają e, nawet nie robić błędy, bo tak naprawdę niczym nie ryzykujemy, ale pozwalają nam otworzyć profile, pozwalają nam pokazać, jak przebiega produkcja w ogóle naszego pomysłu, pozwala zrobić ankiety, porozmawiać z grupą docelową, odpalić nawet kampanie płatne, które nie muszą kosztować miliona, a pozwalają już nam wyciągnąć jakieś wnioski. Powinniśmy najpierw produkować lub myśleć o swoim produkcie, ale już go pro, proponować i, i opisywać dalej. Jeżeli funkcjonujemy w przestrzeni, gdzie Kowalski czy nasz odbiorca wie, czego szuka, to zdecydowanie AdWordsy i Google, czyli tam najczęściej, jeżeli coś kupujemy, to tam szukamy dostawcy. Natomiast jeżeli mamy coś innowacyjnego, mamy coś świeżego, to świetnie się do tego nadają media społecznościowe, bo tam możemy zainspirować, tam możemy przekierować ludzi na naszą stronę, landing page, gdziekolwiek, gdzie wytłumaczymy, jak funkcjonuje nasza usługa. Fajnym narzędziem, moim zdaniem, i to już chyba od kilku lat, jest wideo, czyli na przykład materiały na YouTubie, gdzie te wideo nie musi, to wideo nie musi być krótkie, tak jak często słyszymy, że czterdzieści sekund i tracimy uwagę odbiorcy, ale YouTube też jest takim miejscem, gdzie możemy ograć siebie jako eksperta, możemy wypuścić coś dłuższego i to też może być fajny content do wytłumaczenia, czym tak naprawdę nasza usługa jest i zainspirowania do tego, żeby się z nami skontaktować. Nic nie kosztuje spotykanie się z specjalistami, nic nie kosztuje Ciebie w, w, wypisanie briefu czy wysłanie zapytania do jednej, drugiej, trzeciej agencji marketingowej. Nic Ciebie nie kosztuje edukacja, czyli odpalenie informacji, które znajdziesz w sieci, nawet YouTube, na Google, gdzie wytłumaczą Ci specjaliści, co powinieneś zrobić Ty jako inicjator, więc możesz te elementy, te drogi łączyć. My jako Reprezentuj zawsze lubimy pomagać, więc tutaj niezależnie, czy ktoś do nas się zgłasza po to, żeby zrealizować projekt u nas w studio, czy po prostu się zgłasza, żeby porozmawiać, to z chęcią to zrobimy i wypijemy kawę, to nie jest dla nas żaden problem. Tych zapytań jest na tyle dużo, że postanowiliśmy odpalić drugą markę, to jest Dobrze Wiedzieć, i ona jest skierowana do młodych, startupowych historii, gdzie chcemy się dzielić wiedzą na różnych poziomach, bo to są i publikacje na stronie dobrze wiedzieć kropka com, to są też spotkania w postaci konsultacji marketingowych, ale też są to meetupy, które są już darmowym spotkaniem z innymi przedsiębiorcami, którzy nam pokazują, jak powinniśmy prowadzić swój biznes lub na co zwrócić uwagę. Ostatni meetup był z takimi nazwiskami jak Ewa Minge, Mieszko Sybilski czy Mateusz Kucza. I to są osoby, które prowadzą biznes modowy na różnych poziomach, no ale dotykali marketingu ogólnego, więc to też jest fajna inspiracja, baza wiedzy, ale też znów miejsce, gdzie możemy porozmawiać nie tylko z prelegentami, ale porozmawiać z ludźmi, którzy mają te same pomysły albo podobne pomysły, podobne problemy i przy kawie na takim spotkaniu można troszeczkę sobie pomóc. Polecam dobrze wiedzieć kropka com, ale tu nie jestem obiektywny, tutaj całe nasze studio za tym projektem stoi, więc na każdym elemencie Jest fajna wiedza i merytoryka jest przede wszystkim. Ale mamy sytuację, gdzie jest sprawny marketing, jest nowy marketing kropka p l. Tych wszystkich portali marketingowych jest naprawdę sporo. Wystarczy przeglądarka i, i, i tak naprawdę wiedza się nie kończy.